Witam na kanale Angelika-hobby-cake i dziś zapraszam do wykonania szybkiego, łatwego ciasta bez pieczenia o dźwięcznej nazwie Cudak.
W garnku już mi się gotuje czterysta pięćdziesiąt mililitrów mleka z dwiema łyżkami cukru. Obok w pojemniku mam rozmieszane już dwa budynie śmietankowe w pozostałej ilości mleka, czyli dwieście mililitrów.
Tutaj, jak widzicie, mam już ugotowany budyń i przykrywam go folią spożywczą ściśle, dociskając do brzegów garnka, jak i do wierzchu naszego budyniu, tak żeby nie powstała nam skórka.
Przygotowałam już blachę, wyłożyłam ją papierem do pieczenia. Teraz będziemy wykładać pierwszą warstwę naszych herbatników. Na tak ułożone herbatniki będziemy nakładać naszą masę kajmakową i równomiernie rozsmarowujemy. Na nasze herbatniki wykładamy drugą warstwę. Teraz wykładamy połowę naszego budyniu. To jest budyń, który ugotowaliśmy wcześniej. Jest zmiksowany z pięćdziesięcioma gramami masła.
Na rozsmarowany budyń układamy teraz kolejną warstwę herbatników. I na tak ułożone herbatniki teraz będziemy nakładać powidła śliwkowe i równomiernie rozsmarowujemy.
I układamy teraz ostatnią warstwę herbatników. I teraz na nasze herbatniki nakładamy drugą połowę naszego pozostałego budyniu.
I wierzch naszego ciasta posypujemy pokruszonymi herbatnikami. I tak wygląda nasze ciasto. Ląduje teraz do lodówki na całą noc. Jutro pokażę, jak wygląda w przekroju. A już z tego miejsca dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba, że wykonacie go w domu. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał po więcej filmików z przepisami na przeróżne ciasta. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Witam po dwunastu godzinach leżakowania w lodówce. Tak prezentuje się ciasto. Jest zwarte, zimne. <laughs> Teraz pokażę Wam, jak wygląda w przekroju. Przekroimy, ciągniemy kawałek, zobaczymy, jak się ładnie prezentuje w środku. I tak prezentuje się ciasto w przekroju. Jak widać na obrazku, na filmiku, widać każdą z warstw. Na dole nasz karmel, budyń, nasze powidła, kolejny budyń i całą tą posypkę. Także proszę bardzo, tak wygląda.
Pełną listę składników znajdziecie w opisie na dole.